sto jeden praw życia. Nienawiść jest jak klątwa. Nie dotyka znienawidzonego, ale zatruwa tego, kto ją żywi. Jeśli nie nauczysz się kontrolować swojego umysłu, ktoś inny zacznie nim kierować za ciebie. Czasem rzeczy, które łamią ci serce, w końcu naprawiają twój sposób patrzenia na świat. Samotność to cena, jaką płacisz za samodoskonalenie. Bądź dumny, że przetrwałeś dni, w które myślałeś, że nie dasz rady. Nie każdy cię polubi. Tak już jest. Nie mów wszystkim o swoich planach i problemach. Większość ludzi nie interesuje to tak bardzo, jak myślisz, a niektórzy mogą wykorzystać te informacje przeciwko tobie. Bądź życzliwy, ale nie pozwól, by inni cię wykorzystywali. Lepiej być znienawidzonym za to, kim jesteś, niż kochanym za to, kim nie jesteś. Nie wydawaj pieniędzy, żeby zaimponować ludziom, którzy są równie spłukani jak ty. Trzymaj się z daleka od ludzi, którzy sprawiają, że czujesz się samotny. Brak towarzystwa jest lepszy niż złe towarzystwo. Pogódź się ze swoją przeszłością, żeby nie zniszczyła ci teraźniejszości. Nie porównuj swojego życia do życia innych. Nie masz pojęcia, jak wygląda ich podróż. Nigdy nie lekceważ siły głupich ludzi. Nikt nie ułoży twojego życia za ciebie. To twoja odpowiedzialność. Czasem wygrywasz, a czasem się uczysz. Jeśli nikt ci nie pomaga, rób to sam. Traktuj swoje finanse poważnie. Pieniądze są obroną przed wieloma problemami. Bądź egoistyczny w kwestii swojego czasu. Wiele osób na niego nie zasługuje.
To, co inni o tobie myślą, nie jest twoją sprawą. Nie możesz cofnąć i zmienić początku, ale możesz zacząć tu, gdzie jesteś i zmienić zakończenie. Samotność daje nam możliwość ponownego nawiązania kontaktu z samym sobą. Czasem musisz przestać dostrzegać dobro w ludziach i zacząć zauważać to, co naprawdę ci pokazują. Nie udawaj, że jesteś kimś lepszym niż jesteś. Żyj własnym tempem. Życie jest za krótkie, by marnować czas na nienawiść do kogokolwiek. Twój najciemniejszy moment może okazać się najlepszą rzeczą, jaka ci się przydarzy. Zazdrość to strata czasu. Masz już wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli nie zapytasz, nie dostaniesz. Traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany. Jeśli mówisz prawdę, nie musisz pamiętać, co komu powiedziałeś. Życie nie jest sprawiedliwe, ale nadal jest dobre. Kto nie ma odwagi podejmować ryzyka, nie osiągnie niczego w życiu. Nie ufaj słowom, ufaj czynom. Zadbaj o swoją sytuację finansową. Pieniądze nie są wszystkim, ale dają ci wolność i bezpieczeństwo. Jeśli potrafisz poradzić sobie ze swoimi myślami, poradzisz sobie z każdym wyzwaniem w życiu. Jeśli cię nie doceniają, nie zasługują na ciebie. Naucz się leczyć swoje rany, nie wylewając ich na wszystkich wokół. Nie oczekuj niczego, doceniaj wszystko. Wszystko przychodzi w odpowiednim czasie. Bądź cierpliwy i ufaj procesowi.
Porażka to tylko siniak, nie tatuaż. Unikaj plotek za wszelką cenę. To trucizna dla umysłu. Korzeniem wszelkiego cierpienia jest przywiązanie. Czas zawsze pokaże, jak naprawdę ktoś cię traktuje. Stres jest chwilowy, ale lekcje, które z niego wyniesiesz, mogą trwać całe życie. Jeśli ktoś próbuje cię poniżyć, to znaczy, że już jest poniżej ciebie. Pieniądze to nie wszystko, ale mogą pomóc ci rozwiązać wiele problemów. Bez względu na to, jak mądry, odnoszący sukcesy i atrakcyjny jesteś, nikt nie lubi arogancji. Pokora to podstawa wszystkiego. Nie żałuj, że masz dobre serce. Wszystkie dobre rzeczy wracają i się mnożą. Nie czuj się winny za to, że robisz to, co dla ciebie najlepsze. Wybieraj przyjaciół mądrze. Jesteś wypadkową ludzi, którymi się otaczasz. Najszybszy sposób na rozwój to otaczanie się ludźmi lepszymi od siebie. Bądź lojalny albo zostań singlem. To proste. Aby odnaleźć wewnętrzny spokój, dawaj z siebie wszystko i ufaj, że to wystarczy. Im ciężej pracujesz, tym więcej masz szczęścia. Nigdy nie bierz niczego do siebie. To, co mówią i robią inni, jest odbiciem ich własnej rzeczywistości. Bądź wyrozumiały i przebaczaj, ale nie bądź naiwny. Nigdy nie mów może, jeśli chcesz powiedzieć nie. Gdy ktoś pokazuje, kim naprawdę jest, uwierz mu za pierwszym razem. Twój szacunek do samego siebie musi być silniejszy niż twoje uczucia. Nie pozwól, by sukces uderzył ci do głowy, ani by porażka złamała ci serce. Najlepszym sposobem na okazanie sobie szacunku jest samodyscyplina.
Jeśli jesteś osobą, która daje, naucz się wyznaczać granice, bo biorcy ich nie mają. Nie marnuj czasu na tłumaczenia. Ludzie i tak usłyszą tylko to, co chcą. Przyjmuj krytykę, ale nigdy nie akceptuj braku szacunku. Nigdy nie rezygnuj z czegoś, czego naprawdę pragniesz. Czekanie jest trudne, ale żałowanie jest gorsze. Kiedy jesteś zły, milcz. Masz trzy wybory w życiu. Możesz patrzeć, jak rzeczy się dzieją, sprawiać, że się dzieją, albo zastanawiać się, co się właściwie stało. Bądź silny, nawet gdy wszystko zaczyna się rozpadać. Ludzie i tak będą cię oceniać, więc bądź tym, kim chcesz być. Nie musisz wygrywać każdej kłótni. Czasem lepiej się po prostu nie zgodzić. Bez żalu, tylko lekcje. Bez zmartwień, tylko akceptacja. Bez oczekiwań, tylko wdzięczność. Życie jest za krótkie, by marnować je na rzeczy, które nie mają znaczenia. Im spokojniejszy jesteś, tym jaśniej myślisz. Jeśli chcesz być interesujący, bądź zainteresowany innymi. Jeśli nigdy się nie przewracasz, to znaczy, że stoisz w miejscu. Skup się na sobie. Ludzie przychodzą i odchodzą. Puść urazę wolno, jakby była trucizną. Cierpimy bardziej w naszej wyobraźni niż w rzeczywistości. Ludzie się zmieniają, miłość boli, przyjaciele odchodzą, rzeczy się psują, ale życie toczy się dalej. Naucz się mówić nie bez tłumaczenia się. Bądź dobrym człowiekiem, ale nie trać czasu na udowadnianie tego innym. Nigdy nie opowiadaj znajomym o swoich planach. Nie pokładaj zbyt dużego zaufania w innych. Nie mów nikomu, co robisz, dopóki tego nie skończysz.
Jeśli chcesz, by ci ufano, bądź szczery. Jedyną osobą, która naprawdę przejmuje się twoimi marzeniami, jesteś ty. Jedyną osobą, która sprawi, że twoje marzenia się spełnią, jesteś ty. Zapomnij o tym, co cię zraniło, ale nigdy nie zapominaj, czego cię to nauczyło. Panowanie nad innymi to siła, panowanie nad sobą to prawdziwa potęga. Nawet najbardziej życzliwi ludzie mają swoje granice. Kierunek, w którym zmierzasz, jest ważniejszy niż tempo, w jakim idziesz. Kontroluj swoje myśli, albo one zaczną kontrolować ciebie. Nie dziel się wszystkim. Prywatność to siła. Nie podejmuj długofalowych decyzji pod wpływem chwilowych emocji. Być najlepszym oznacza umieć poradzić sobie z najgorszym. Dopóki żyjesz, każdy problem jest tymczasowy. Zawsze możesz coś zmienić. Każdy dzień to lekcja. Dobre dni dają radość, złe dni dają doświadczenie, najgorsze dni dają naukę, a najlepsze dni tworzą wspomnienia. Jeśli nie poświęcisz czasu na realizację własnych marzeń, spędzisz życie, pomagając spełniać marzenia innych. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że był dla Ciebie inspirujący. Jeśli chcesz zabrać ze sobą jeszcze więcej motywacji, zajrzyj do naszego sklepu internetowego. Znajdziesz tam książki oraz plakaty z inspirującymi cytatami, które dodadzą Ci energii każdego dnia. Sprawdź ofertę, znajdź coś dla siebie.